Przedmiotem dzisiejszej konferencji, oczywiście poza udziałem wybitnego gościa, który zechciał w trakcie prób tutaj nas swoją obecnością zaszczycić, będzie oczywiście koncert najbliższy piątkowy. I ja bym chciała oddać głos pani może kierownik działu, która wprowadzi nas pokrótce, a potem mam nadzieję, że maestro wypowie się, jak to jest, że przez tyle lat, jakby podtrzymując również to, do czego Filharmonia Gorzowska w tym i nie tylko w tym sezonie dążyć będzie, a mianowicie do promocji polskiej muzyki, a maestro z tego jest znany, został uhonorowany wielokrotnie za to właśnie, że polską muzykę poza granicami naszego kraju promuje i koncert piątkowy to również jakby uhonorowanie tej muzyki polskiej. Można powiedzieć, że w tygodniu, który płynnie kontynuuje poniedziałkowe święto odzyskania niepodległości.
Rozpoczniemy takim mocnym polskim akcentem, akcentem patriotycznym, bo oto pierwsza część rozpocznie się uwerturą z opery Halka Stanisława Moniuszki, kompozytora, który właściwie wymieniany jest jako taki najbardziej znany, rozpoznawalny polski kompozytor zaraz po Fryderyku Chopinie. No, uwertura do opery Halka jest rzeczywiście taką bardzo pełną ekspresji, dramatyzmu muzyką, ponieważ wprowadza jakby z tematami muzycznymi to, co wydarza się potem w operze Halka Stanisława Moniuszki. Zatem myślę, że taki krótki, ale bardzo skondensowany muzycznie utwór na początek koncertu, a już zaraz po nim myślę, że z tego tutaj najbardziej się cieszymy, że pojawia się wreszcie w Filharmonii muzyka pana Romana Maciejewskiego, kompozytora, który no, jest znakomitym twórcą, niezwykle ciekawą osobowością. Naprawdę, gdy czyta się jakby jego biografię, jego sposób postrzegania muzyki, taki bardzo intelektualny, nawet filozoficzny bym powiedziała. Strasznie się cieszymy właśnie, że tutaj maestro sięgnął po jego utwory. One są bardzo często grywane jako dyptyk, tak? To jest kołysanka. U nas grana w wersji na fortepian i orkiestrę symfoniczną. I drugi utwór, który też bardzo często jakby wykonywany jest jednocześnie z kołysanką, czyli Allegro Concertante. I tutaj usłyszymy w wykonaniu naszej orkiestry pod batutą maestra Tadeusza Strugały przy fortepianie znakomity młody polski pianista pan Maciej Grzybowski, który też no niewątpliwie mieści się w czołówce tych polskich artystów, którym niezwykle zależy na tym, żeby ta polska muzyka współczesna również no, zataczała coraz szersze kręgi i pozyskiwała coraz to nowych odbiorców.
Może tylko wspomnę, tutaj nie będę wymieniać wszystkich nagród, wszystkich festiwali, które są na koncie pana Macieja, ale no myślę, że taką znakomitą rekomendacją tego pianisty jest choćby to, że swoje utwory dedykowali mu tacy kompozytorzy jak Paweł Mykietyn czy Paweł Szymański. Jest autorem szeregu prawykonań polskiej muzyki współczesnej, także serdecznie zapraszamy w jego interpretacji ten właśnie dyptyk Romana Maciejewskiego, a w drugiej części koncertu Franciszek Schubert, czwarta symfonia c-moll, przepiękna muzyka romantyczna, muzyka jednego z największych symfoników tej epoki. Także serdecznie zapraszamy. Koncert pod batutą pana maestro Tadeusza Strugały w piątek o godzinie 19.
Bardzo prosimy wykorzystać to, że maestro zechciał uczestniczyć w dzisiejszej konferencji. Mamy ograniczony czas, ponieważ próba zaczęła się o 10:00, teraz krótka przerwa, którą maestro postanowił wykorzystać na konferencję, więc proszę o zadawanie pytań.
Pani Małgosia powiedziała, że maestro sięgnął po utwory Romana Maciejewskiego, czyli to jest autorski wybór tego programu, tak?
Nie, może tak, może inaczej nieco. <clears throat> Jeśli chodzi o Maciejewskiego, to jest to kompozytor mi bardzo bliski z kilku powodów. Po pierwsze, miałem ogromny zaszczyt i przyjemność poznać go osobiście i również on towarzyszył nagraniu jego Missa Pro Defunctis, ogromne dzieło, zresztą niedokończone, a jednak muzyka trwająca prawie 2 godziny, który to utwór nagrywałem z Filharmonią Narodową jakieś 20 kilka lat temu. To jest chór, soliści, orkiestra symfoniczna wielka. On był obecny na tym nagraniu.
91.
Zaprzyjaźniliśmy się bardzo, bo to był niezwykły człowiek, bardzo serdeczny, bardzo bezpośredni, wspaniały. No, wkrótce potem odszedł niestety. Natomiast chcę powiedzieć, że z tym jest jeszcze związana jedna ciekawostka z tym nagraniem. To nagranie wówczas, kiedy zaistniało, było nominowane do angielskiego gramofonu, do takiej nagrody. Nie uzyskało tej nagrody, to prawda, no bo była ogromna konkurencja międzynarodowa. Natomiast w ubiegłym roku, po dwudziestu kilku <laughs> latach, prawda, otrzymała ta nagroda Fryderyka.
Została Fryderyka. Fryderyka.
No więc to było ogromne zaskoczenie, ale jednocześnie dowód na to, że ta muzyka w dalszym ciągu jest żywa, robi wrażenie, prawda? Zresztą to było jedyne nagranie płytowe do tej pory, jakie zaistniało tego utworu, chociaż on był wykonywany przy okazji różnych festiwali i tak dalej. No w każdym razie to jest, jeżeli chodzi o Maciejewskiego. To nie był akurat mój wybór, ale bardzo się ucieszyłem, kiedy się dowiedziałem, że właśnie jego Jego utwory zostaną tutaj wprowadzone do programu. Zresztą on ma brata, który żyje, który bardzo jeszcze jest, kiedyś zresztą pracował w radio przez wiele lat.
Zresztą bratu zawdzięczamy właściwie to, że manuskrypty kompozycji trafiły w ogóle do Polski, bo one generalnie gdzieś tam...
No więc właśnie. I on się też bardzo ucieszył, kiedy się ode mnie dowiedział na jakimś tam spotkaniu, że właśnie to będzie tutaj wykonywane. Ale ja chcę powiedzieć jeszcze coś innego. Mianowicie muszę powiedzieć, że ogromną niespodzianką jest to, że tutaj jestem. Znaczy dla mnie osobiście bardzo miłą, bardzo powiedziałbym, no fajną, może tak kolokwialnie troszeczkę rzecz nazywając. Ponieważ gdzieś tam w świecie mówiło się, a w Gorzowie, prawda, tam Wielkopolskim to jakaś orkiestra powstała i tam salę budują. No tak, no to no dobrze, no to salę budują w Koszalinie, salę budują, tam przebudowują w Olsztynie, prawda, budują salę jeszcze w Katowicach, budują salę we Wrocławiu ogromną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale wiecie Państwo, jak to jest z dala, to zupełnie tak inaczej. Natomiast kiedy otrzymałem zaproszenie od obecnej tutaj szefowej artystycznej, prawda, to się ucieszyłem. Pomyślałem sobie, zobaczę, jak to wygląda tak naprawdę. No bo ciekawy byłem. A poza tym ciekawy byłem również tego, że istnieje tutaj po prostu nie tylko sala, ale jest orkiestra. I proszę sobie wyobrazić, że akurat prawie że kilka <laughs> dni przed, tak się może dni, no ze 2 tygodnie przed moim przyjazdem tutaj, dzwoni do mnie Kazimierz Kord, którym jesteśmy zaprzyjaźnieni od lat, prawda, że razem współpracowaliśmy w Filharmonii Narodowej. Mówi, słuchaj, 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 wyobraź sobie, byłem w Gorzowie Wielkopolskim, ty wiesz, to naprawdę, słuchaj, to. No i cały rozpływał się tam, prawda, w przepięknych frazach. No więc i w ten sposób trochę mnie uspokoił, bo zawsze to jest taki moment niepewności, proszę mnie zrozumieć, to nie jest żadna krytyka niczego, tylko po prostu trochę niepewności, prawda? No dobrze, no jeździ się, jak wiadomo, czy do Nospru, czy gdzieś tam, no to wiadomo, jak to są orkiestry, istnieją już od dziesiątków lat, mają swoją tradycję i tak dalej. To coś zupełnie nowego. I muszę powiedzieć, zupełnie szczerze to mówię, jestem zaskoczony poziomem tej orkiestry, mówię zupełnie serio, sposobem pracy, bardzo poważnym, bardzo odpowiedzialnym. No jeszcze kolorystyka, że tak powiem, narodowości tutaj też jest, ma swój urok, prawda, że gdzieś jakaś Chinka, a tu jakaś Japonka, a tu jakiś Niemiec, a tu jakaś Włoszka, bo już tak powolutku rozeznaję, zaraz mi następnie powiedzieli, zaraz, gdzie pan mówi o kilku językach co najmniej. U, naprawdę? No tak. <laughs> No i rzeczywiście muszę to stosować, żeby było szybciej. Także jestem bardzo szczęśliwy, bardzo dziękuję za to zaproszenie. To dla mnie naprawdę miły zaszczyt, bym powiedział, i wcale się tego słowa nie wstydzę, ani nie krępuję. To jest pewien zaszczyt być tutaj u Państwa, ponieważ Przede wszystkim ten budynek jest imponujący. Co prawda, tak jak wspomniałem, buduje się w Polsce dzięki, że tak powiem, obecności naszej w Europie, prawda, i korzystania z tych funduszy, sporo tych sal, ale gdzie się nie buduje sali? Na razie w Warszawie i w Krakowie, prawda? W dwóch <laughs> największych ośrodkach z tradycjami tak wielkimi, tam się jakoś nie można zabrać do tego, żeby wybudować. A tam oczywiście przymiarki są, ja nawet uknąłem takie powiedzenie w Krakowie, powiedziałem, kochani, przecież macie budulca co niemiara na budowanie sali. Wykopcie wszystkie kamienie węgielne, któreście już pokładli i macie gotową budulec. No oczywiście obrazili się oczywiście o to, ale nieważne. No w każdym razie bardzo gratuluję tej sali. Naprawdę, nie wiem, czy to jest osobista zasługa miasta, oczywiście niewątpliwie władz, bo ktoś musiał zadecydować. Gratulacje ogromne, bo to nie jest banalna sala. To nie jest postawione żeby stało, tylko to rzeczywiście zobaczę jaka akustyka, ale już wiem, że ta akustyka jeszcze będzie lepsza, jak wejdzie publiczność, ponieważ ona jest dosyć taka mocna, prawda, w tym wymiarze. Wiadomo, że publiczność ciałami swoimi to złagodzi i będzie na pewno bardzo dobra, tak się spodziewam.